Wita Corgigang i kotka w sobotę i maszynka z odwiniętym uchem. Pan musi odwinąć, jest odwinięte. Zadowolone pyski. Suczka, Dżerunia, Pinkor, Bobiczek. Sobota, znowu pogoda. Ja po dwóch dniach pracy, więc bardzo się cieszę, że już wyszedłem. Smaczki przygotowane. Suczka zostaje na nagraniu. Suczka zostaje na nagraniu. Pani się gdzieś tam koło domu kręci. My właśnie wróciliśmy z budowy. Dziękujemy tradycyjnie za wszystko wszystkim. I cóż, dzisiaj króciutko. Budowa postępuje. Zapraszamy na film Sylwii. Podlinkuję pod tym. Zobaczycie, może nie ma dużo zmian w porównaniu z tamtym tygodniem, ale jednak to jest taka praca dość monotonna. No tam jest chyba siedem tysięcy wiązań zbrojeń, więc to jest tragedia. Dobrze, że jest tam maszyna do wiązania tych, tego wszystkiego, bo trwałoby to zapewne o wiele dłużej. No, tu jest radość cały czas na pyszczkach. Nieustępująca, bo wróciliśmy, nie było nas chyba tylko godzinę, ale stęskniły się bardzo. My dzisiaj tylko zaprosimy na trochę shortsów z tamtego tygodnia, bo nie miałem czasu nic wymyślić. Troszkę shortsów, tak siedem minut gdzieś się uzbierało, tych naszych scenek codziennych. Takie podsumowanie, nie ma wszystkich, bo zmieniłem telefon i chyba została część na tamtym, więc nawet nie ma chyba wszystkich. Pokażemy maszynkę. Maszynka zakamuflowana, ale też uśmiechnięta. Maszeńka. Maszeńka jeszcze u nas. Ile to dzisiaj jest? szesnasty, to jeszcze cztery dni, pięć. Maszeńka tak przyszła polizać. Ona lubi obejmowanie, lubi. Skuczałeś, płakałeś? Czemu płakałeś, Maszeńka? A nie, to ten skuczał. Płaczek. A su... Maszka sapie, Maszka sapie. Pewnie w, w mikrofonie słyszeliście sapanie. Gorąco, tak? Zaraz pójdziemy do domu. Więc zaprosimy Was tylko na te shortsy. Pieski dostaną jedzonko. Suczka może pierwsza. Nie, Pinkor zjadł. Suczka, musisz uważać, suczka. Suczka. O, cyk, udało się. Teraz mamy Tipseja, Bobiczka i Maszkę. Maszka polubiła ciasteczka. Polubiła. Ale woli nie obcować z kurduplami za blisko. Woli z kurduplami nie obcować. I cóż. Zobaczymy, czy uda się coś jutro nagrać. A dzisiaj bierzemy się za rekreację, póki ładna pogoda.
Trzeba coś chłodnego się napić. Tak, Tipsejek? Chodź do domku, Tipsejek, idziemy już. Wszystkie pieski wchodzą. Wchodzą pieski. Włochaty tyłek Maszy. Kiedyś tu miała krzyż, ale to już zarosło. Idź, Tipsejek, do domu. Chodź, Tipsejek. Idź, idź. Papa. Przegląd. Derunia, Maszunia, Suczka, Bobiczek, Pinkorek. Co masz, Masza? Co masz, Henka? Daj piłeczkę, Pinkor. Daj piłeczkę. No dajże piłkę. Daj piłkę.
Kto wziął panu paputki, Sunia? Kto wziął paputki? Suczka. Siad, Maszka, siad. Maszka, siad. Maszka. Nie siad? No to. Wychodź, Maszka.
On the winding road.